Cześć, mam na imię Mateusz i będę Wam pokazywał, jak gram w szachy, blitze 3-minutowe i prawdopodobnie też bullety 1-minutowe. Właśnie założyłem konto tutaj na stronie playchess. Jak widzimy, nasz ranking w tym momencie wynosi 0. Musimy zagrać pierwsze parę gier, w których zbudujemy nasz ranking, więc zacznijmy szukać naszego pierwszego przeciwnika. Dlaczego stworzyłem ten kanał? Chciałbym podzielić się z tym, jak gram w szachy. Sama gra już trochę mnie nudzi, więc mam nadzieję, że tutaj przez to, że będę mógł komentować, może ktoś będzie w stanie ulepszyć się, zwiększyć swój poziom. Nauczyłem się, że z trochę słabszymi przeciwnikami należy grać spokojnie, należy im pozwolić wymyślić plan, bo jak później się okazuje, ich plan jest zwykle słabszy trochę niż plan mocniejszych przeciwników, co jest jasne. Więc gram taką królewsko-indyjską obronę. Rozwijam pomału figurki. Zobaczymy, jak będzie rozwijał figurki nasz przeciwnik. Nie bardzo się spieszę, staram się go nie atakować zbyt szybko. Ok, E5 jest bardzo dobry w tej pozycji, ale zacznijmy. Rozwijajmy spokojnie figurki. Myślę, że chciałbym położyć mojego skoczka na E3. Tak, to wydaje się być dobre pole dla niego. I warto byłoby teraz obronić się przed D5 i przygotować F4. F4 nie mogę zagrać w tym momencie, ponieważ bicie, bicie, skoczek bije E4 i ten skoczek jest niebroniony. Przeciwnik przygotowuje C5. Ok, to nie jest problem. Albo przygotowuje D5. Ok, to jest bardziej prawdopodobne. Wymieńmy. Połóżmy skoczka na D5, nie pozwólmy mu zagrać D5. Czemu nie? Ten pionek będzie teraz... Będziemy mogli go zaatakować. Skoczek nie może wrócić i wydaje się, że właśnie stracił skoczka. Skoczek nie może odejść w żadnym z tych pól. C6 go ograniczyło. Atakuje nam C3, więc musimy to obronić. A możemy obronić gońcem. Nie chcę grać D4, ponieważ chcę zbić piona. W tym momencie po ruchu F5 nasz skoczek nie będzie miał gdzie uciec, więc tu musimy uważać. Musimy znaleźć dla niego pole, natomiast to się nie dzieje. Możemy bić w centrum. Mamy jedną figurę za piona, bardzo dobra przewaga.
Wyprowadzamy wieżę. Ok, to można zbić. Dwie wieże za hetmana. Myślę, że to jest bardzo dobra wymiana. Chciałbym zagrać goniec H6 i matować, natomiast tu jest szach. Więc myślę, że po prostu ruszę królem. Poczekam, co zrobi przeciwnik. Warto byłoby obronić gońca i ruszyć wieżą na B8. No ale zobaczymy. Teraz goniec H6 grozi. Już chciałem grać goniec H6, a tu wieża jest niebroniona. Obrońmy wieżę. Ok, goniec H6 nie będzie możliwy, to ustawmy gońca na D5, D4. Jak zbije, to jest szach. Wtedy zbijemy hetmana. No a tutaj też możemy dać takiego szacha. Ok, łapiemy hetmana. Atakujemy pionka. No myślę, że teraz warto łapać po prostu figurki, pionki. Spokojnie powybijać, mamy dużo czasu. Włożymy wieżę z tyłu. O, przeciwnik zrezygnował. Dzięki za naszą pierwszą grę. Zapraszam do kolejnych.